Zgrabne i ciekawe strofy o Wieluniu napisało czterdziestu uczestników z różnych zakątków naszego powiatu. Źródłem inspiracji twórców miał być Wieluń, jego historia, własne przeżycia związane z miastem, współczesna i wybiegająca w przyszłość wizja rozwijającego się Wielunia.
Pomysł organizacji pierwszego powiatowego konkursu literackiego zrodził się w głowie pani Ani Kinas, nauczycielki z naszej szkoły, która od dwa tysiące, od dwa tysiące dziewiętnastego roku realizuje w naszej szkole innowację pedagogiczną pod nazwą Kto ty jesteś, Polak mały? A jej głównym celem jest pielęgnowanie regionalnych tradycji naszej małej ojczyzny.
Jakże miło się z Państwem spotkać, naprawdę bardzo mi tego brakowało, zobaczyć Was, e, widzieć nawet przez te maseczki Wasze uśmiechnięte twarze. E, cieszę się, że już minął taki ten najgorszy czas i możemy się chociaż w takim gronie spotkać. Naprawdę jestem bardzo zachwycona i chciałam bardzo podziękować zarówno pani dyrektor, jak i pani Ani za ten fantastyczny pomysł. No Wieluń wierszem pisane, tego jeszcze, proszę Państwa, u nas nie było. E, zachwycona jestem tym bardziej, że zostały zaangażowane w to dzieciaki praktycznie od pierwszej, pierwszej klasy. E, to jest naprawdę fantastyczne. Wiem, że panie tutaj jury miały ciężki orzech do zgryzienia, e, czytając te wiersze. Ja jestem wzruszona, że dzięki temu mogłyście naprawdę wczytać się troszkę więcej w historię Wielunia, poznać troszeczkę to miasto, bo do tego potrzeba jednak troszkę wiedzy. Także cieszę się bardzo. Cieszę się także z tego, że być może w którymś z nas taki bakcyl został obudzony i będziecie kolejnymi następcami, czy to pani Niny, czy to pani Magdy, czy pana Macieja Bieszczada. I będziemy wam w przyszłości wydawać tomiki tutaj wieluńskie i będziemy mogli się chwalić tym, że jesteście rodowitymi wielunia, wielunianinami. Będę za to trzymać kciuki, być może nawet jakiś, jakaś nagroda Nobla, którejś, któremuś z Was się zdarzy.
Konkurs rozstrzygnięto w trzech kategoriach wiekowych. Laureatów, autorów najciekawszych wierszy wyłoniło jury w osobach między innymi wieluńskich poetek Niny Pawlaczyk i Magdaleny Kapuścińskiej oraz Magdaleny Włodarczyk z Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej.
Spacerkiem po Wieluniu. Ratusz to jest miejsce ważne, załatwia się tam sprawy poważne. Budynek piękny z zegarem, co czas odmierza, tajemne sekrety nam powierza. Wskazówka tyka, oczy zamykam, idę w marzeniach po Wielunia korzeniach. Kino Teatr Syrena czas mi umila, w kinie bajkowa jest każda chwila. W miejskiej bibliotece wypożyczę sobie książki i maraton czytelniczy zrobię. W muzeum obejrzę rzeczy niesamowite, złożę tam z pewnością dość długą wizytę, a na urodziny pójdę do fanzona, na super zabawę będę narażona. Podskoczę wysoko, ze zjeżdżalni zjadę, aż mi sił zabraknie na dalszą zabawę.
Wrócę ze spaceru, zdjęcia schowam w teczkę i wspomnę po Wieluniu ciekawą wycieczkę.
W grupie uczniów najmłodszych pierwsze miejsce zajęła Zofia Jankowska ze szkoły podstawowej w Bieniądzicach. W kategorii klas cztery sześć za najciekawsze uznano wiersz Konstancji Zadwornej ze szkoły podstawowej w Pątnowie. Natomiast spośród uczniów klas siedem osiem laureatką została Kinga Wilk ze szkoły podstawowej w Gaszynie.
Magiczny Wieluń. Gdy nad Wieluniem wstaje słońce, wszystkie dzieci budzą się i czują się radośnie. A to ludzie idą po chodniku, za oknem rynek pełen wspomnień, zegar na ratuszu, zaraz obok wiecznej miłości. Historia piękna, odważni ludzie. Czego być tutaj nie może? Oto Wieluń, miasto pełne szczęścia, honoru i odwagi, ale również nie brakuje tutaj magii. Nie biorę udziału w, w konkursach, ale ten mi się bardzo spodobał. Myślałam, że nie zajmę w ogóle miejsca trzeciego albo drugiego, ponieważ wiersz był bardzo krótki.
Poza wszystkimi pracami konkursowymi wyróżniono wiersz Co mnie łączy z moim miastem autorstwa Filipa Sztendla. Chłopiec odebrał nagrodę od wiceburmistrz Wielunia Joanny Skotnickiej-Fiuk. Ponadto uczestnicy konkursu otrzymali nagrody, wyróżnienia oraz pamiątkowe dyplomy. Wieluński Dom Kultury planuje oprócz wydania tomiku ze wszystkimi wierszami konkurs plastyczny, z którego prace będą ilustracjami w nowej publikacji. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do Short Pressu.